Cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. W tym materiale pomówimy sobie na temat projektów związanych ze sztuczną inteligencją, które moim zdaniem mają potencjał do tego, aby w nadchodzącej hossie osiągnąć naprawdę spektakularne wyceny, czy to dzięki swojej innowacyjnej technologii, produktowi, czy po prostu zwykłemu hype'owi oraz mocnemu community. Omówimy sobie w sumie 5 takich projektów. Generalnie jeżeli chodzi o trend AI, to jest on już całkiem spory, jeżeli chodzi o rynek krypto. W tej chwili całkowita kapitalizacja wszystkich projektów tutaj z tym związanych wynosi około 6,3 miliarda dolarów. No i tych projektów jest całkiem sporo, a dzisiaj omówimy sobie 5 z nich, które moim zdaniem mają potencjał do tego, aby podczas hossy stać się czymś naprawdę dużym i po prostu dać zarobić, po co tutaj wszyscy właśnie jesteśmy. Nie będę się tutaj zagłębiał w szczegóły, jeżeli chodzi o te projekty, po prostu przejdziemy sobie przez nie dosyć szybko i sprawnie. Jest to film, który bardziej ma Was zachęcić do tego, aby dokonać swojego własnego researchu tych projektów oraz wyrobić sobie swoje własne zdanie. Nikogo oczywiście do kupowania tych projektów nie zachęcam, nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i są to projekty, które ja sam rozgrywam lub będę rozgrywać i po prostu chcę podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami na ten temat. Myślę, że dzisiaj już nikt nie ma wątpliwości co do tego, że branża AI jest czymś dużym, jest to swego rodzaju game changer, nie tylko jeżeli chodzi o rynek krypto, ale generalnie o świat technologii. Jest to technologia, która na pewno wprowadzi różnego rodzaju rewolucje, jeżeli chodzi o różne sektory gospodarki, w tym także jeżeli chodzi o sektor finansowy, no i oczywiście także nasze kochane krypto. I generalnie moim zdaniem trend AI będzie jednym z najbardziej grzanych trendów, jeżeli chodzi o kolejną hossę. I dlatego moim zdaniem warto jest przyjrzeć się projektom, które tutaj są budowane, ponieważ mogą one naprawdę dać zarobić. Oczywiście, jeżeli wybierzemy te właściwe. I dzisiaj pokażę Wam kilka projektów, które osobiście będę dla siebie rozgrywał lub właśnie już teraz rozgrywam, tak abyście mogli gdzieś tam wyrobić sobie swoje własne zdanie i podjąć własne decyzje.
I zanim przejdziemy do konkretów, to mam do Ciebie jedną małą prośbę, abyś, jeżeli tego jeszcze nie robisz, zasubskrybował nasz kanał i kliknął dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zajmie Ci to dosłownie minutkę, a dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami. A więc jeżeli to już zrobiłeś, to przejdźmy do konkretów.
Ok, pierwszym projektem, o którym pewnie każdy z Was ostatnio <laughs> dużo słyszał, szczególnie jeżeli chodzi o polskiego Twittera, jest projekt BitTensor z tokenem TAO. Jest to projekt, o którym filmik robiłem już jakiś czas temu i teraz tutaj w prawym górnym rogu pojawi się do niego odnośnik, jeśli jeszcze go nie widziałeś, zachęcam, więc nie będę go tutaj omawiał jakoś bardzo szczegółowo, ze względu na to, że jest to projekt dosyć skomplikowany oraz wytłumaczenie tego, czym on jest, jak działa, wymaga trochę czasu, więc odsyłam Cię do tego materiału. Jeżeli chodzi o wykres, to tak jak tutaj widzicie, w ostatnim czasie mamy cały czas paraboliczny wzrost i cena przebiła już aktualnie 250 dolarów. Jeżeli chodzi o moment dodania filmu, to było to w okolicach 55 dolarów, więc mamy tutaj zrobiony już około 500%.
No i market cap dobija już do poziomu 1,5 miliarda dolarów. No i generalnie moim zdaniem, jeżeli chodzi o projekt TAO, to uważam, że będzie to lider całej branży AI w nadchodzącej hossie. I tutaj naprawdę ciężko jest powiedzieć, do jakich poziomów ten projekt może dojść. Uważam, że takie 1000 dolarów w kolejnej hossie jest jak najbardziej wykonalne. I ja ten projekt kupuję i trzymam już od dłuższego czasu. Jeżeli chodzi o takie mocne strony projektu BitTensor, to z pewnością jest to fakt, że jest on bardzo podobny w swojej mechanice działania do Bitcoina. No i właśnie przez wielu uważany jest za takiego Bitcoina na AI. Oraz druga rzecz jest to ogromne oraz oddane community, jakie ten projekt posiada, więc po prostu uważam, że ten projekt ma ogromny potencjał na to, aby stać się liderem całej branży AI w nadchodzących latach. Z kolei po szczegóły odsyłam do materiału na kanale. Projekt numer 2, o którym chciałbym tutaj powiedzieć, jest to projekt Render. Jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, to jest ona zbliżona do projektu BitTensor i jest na poziomie 1,3 miliarda dolarów. Aktualna cena to 3,55, a jeżeli chodzi o all-time high, jakie miało miejsce podczas hossy w 2021 roku, to wyniosła ona prawie 9 dolarów, więc aktualnie jesteśmy na 60% minusie. I tak mówiąc najprościej, projekt Render jest to swego rodzaju taki marketplace dla mocy obliczeniowej, która może być wykorzystywana do różnych bardzo skomplikowanych oraz wymagających procesów komputerowych, takich jak na przykład generowanie obrazów 3D, tworzenie sztucznej inteligencji, czy tworzenie jakichś bardzo zaawansowanych projektów, wizualizacji i tym podobnych rzeczy. No i do tego wszystkiego potrzebna jest właśnie moc obliczeniowa, która generalnie jest bardzo droga. No i tutaj projekt Render stworzył właśnie taką infrastrukturę do tego, aby osoby, które mają po prostu taką moc obliczeniową, mogły dzielić się nią z osobami, które ją potrzebują. No i to wszystko połączone jest właśnie technologią blockchain i po prostu projekt łączy ze sobą te dwie strony, tak aby dużo taniej oraz szybciej mogły tą moc obliczeniową wykorzystywać bez potrzeby wydawania ogromnych środków właśnie na jej zakup. Jest to więc swego rodzaju taka wypożyczalnia mocy obliczeniowej od osób, które ją posiadają, dla osób, które jej potrzebują. Projekt bardzo ciekawy, który na rynku jest już jakiś czas, ponieważ swoją premierę miał w 2020 roku. No i tutaj właśnie podczas ostatniej hossy zaliczył on bardzo mocne wzrosty, ale generalnie uważam, że aktualnie zainteresowanie, jeżeli chodzi o branżę sztucznej inteligencji, jest dużo większe niż miało to miejsce właśnie podczas tej ostatniej hossy. No i ten projekt ma realny produkt, zarabia na siebie. Jest on na rynku już od dłuższego czasu, więc jest po prostu sprawdzony. No i tutaj uważam, że w odpowiednim momencie, przy odpowiedniej narracji na właśnie AI, jest to projekt, który może tutaj swoje ostatnie ATH spokojnie przebić i osiągnąć naprawdę spektakularne wzrosty.
Posiadają oni wokół siebie spore community, które w ten projekt wierzy, które pcha jego cenę do góry. Więc generalnie jeżeli chodzi o moją strategię, to tutaj stosuję typowe DCA, czyli kupuję sobie ten projekt na jakichś dołkach za określoną kwotę. No i mam ustalone po prostu, w jakim kapitałem chcę w ten projekt sobie wejść. No i jest to dla mnie pozycja raczej długoterminowa, czyli kupuję ten projekt w perspektywie kolejnego roku, być może nawet 2 lat. Wszystko zależy od tego, kiedy ta hossa nasza upragniona przyjdzie oraz kiedy taki większy hype na AI nam się rozpocznie. Kolejnym projektem, o którym chciałbym powiedzieć, jest to projekt PAL AI. I najprościej rzecz ujmując, jest to platforma do tradingu zasilanego przez sztuczną inteligencję. I posiadają oni tutaj swojego bota na Telegramie, który po prostu może zaraz wykonywać różnego rodzaju operacje, jeżeli chodzi o trading. Są tutaj przygotowane różnego rodzaju strategie tradingowe. No i wszystko opiera się właśnie o sztuczną inteligencję. Jest to projekt, który posiada dosyć duże partnerstwa, ponieważ między innymi współpracują oni z Google Cloud oraz także z projektem Nvidia. Więc te partnerstwa sprawiają, że ten projekt zyskał bardzo mocno w oczach inwestorów. Jest to też projekt generalnie bardzo świeży, ponieważ powstał on w tym roku. Dokładnie w czerwcu tego roku wystartował z ceną 0,06 dolara. No i aktualna jego wycena to jest 0,18 i jego market cap to jest 123 miliony. Jest on niedaleko od swojego ostatniego ATH, które sięgnęło prawie 0,2 dolara. Jeżeli chodzi o ten projekt, to omawiałem go na naszej grupie Premium, czyli na arenie tradingu. I tutaj informowałem o nim przy market capie wynoszącym 46 milionów dolarów. Było to dokładnie 24 października. Więc od tamtego czasu zaliczyliśmy wzrost na poziomie około 160%. No i uważam, że nie jest to ostatnie słowo, jeżeli chodzi o PAL i myślę, że w nadchodzącej hossie może on odegrać naprawdę dużą rolę, jeżeli chodzi o projekty związane z tą branżą. Generalnie uważam, że projekt PAL AI ma szansę na to, aby naprawdę gdzieś tam odnieść sukces w nadchodzącej hossie, ponieważ łączy on w sobie różne aspekty rynku, różne trendy. Przede wszystkim jest tutaj trend AI, jest także trend botów telegramowych, więc uważam, że tego rodzaju połączenia właśnie różnych ciekawych trendów mogą być kluczem do tego, aby projekt odniósł sukces w kolejnej hossie. Jeżeli chodzi o sam token, to ma on kilka użyteczności. Przede wszystkim przewidziane są nagrody dla stakerów tokena PAL, który generowany jest przez ich bota telegramowego. No i także sam token będzie służył do płatności na platformie za różnego rodzaju usługi, które będą powstawały, ponieważ ta platforma ma stać się takim swego rodzaju agregatorem różnego rodzaju właśnie narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, które mają wspomagać nasze działania, jeżeli chodzi o rynek krypto w różnych jego aspektach. Więc bardzo ciekawe rozwiązanie, które moim zdaniem ma jak najbardziej szansę na to, aby się przyjąć. No i oczywiście wtedy zapotrzebowanie na sam token bardzo nam wzrośnie.
I tutaj widzimy kilka właśnie funkcjonalności, jakie ten projekt tworzy. Między innymi jest to spersonalizowany chatbot, który będzie odpowiadał na różnego rodzaju pytania. Czy na przykład ciekawym pomysłem jest także stworzenie narzędzia do robienia researchy różnych projektów opartego właśnie o AI. Więc mają tutaj bardzo ciekawe pomysły, fajnie to wszystko wygląda, fajnie się rozwija, więc uważam, że jest to projekt warty uwagi. Ok, wspomnę też tylko szybko, że aktualnie po wielu miesiącach przerwy odblokowaliśmy znowu dostęp do areny tradingu, czyli naszej grupy premium, gdzie znajdziesz informacje odnośnie różnych aspektów rynku. Między innymi jest tam sekcja właśnie z altcoinami na hossę, gdzie osobiście publikuję treści dla naszych arenowiczów odnośnie ciekawych projektów pod hossę. Między innymi właśnie był to projekt PAL, który od momentu publikacji dał zarobić tutaj spokojnie 300%. No a oczywiście nie był to jedyny projekt. Więc jeżeli chciałbyś dołączyć do areny tradingu, chciałbyś mieć dostęp do treści tego typu, czy na przykład chciałbyś mieć dostęp do treści związanych z tradingiem, to w opisie znajdziesz link do formularza do wypełnienia i na podstawie tego formularza będziesz mógł dowiedzieć się więcej odnośnie samego członkostwa. Ktoś z naszego teamu się z Tobą skontaktuje, wszystko Ci opowie, tak więc będziesz mógł na spokojnie podjąć decyzję odnośnie tego, czy chcesz do areny dołączyć. Wypełnienie formularza zajmie Ci dosłownie 2 minutki, także zachęcam Cię do wypełnienia sobie tego formularza oraz dowiedzenia się, co dzięki temu możesz po prostu zyskać. A więc link do formularza masz w opisie, zachęcam Cię do jego wypełnienia, zajmie Ci to dosłownie 2 minutki, a będziesz mógł dowiedzieć się po prostu więcej odnośnie tego, co na arenie możesz zyskać. Kolejnym projektem, który sobie omówimy, jest to projekt Autonolas. Jest to projekt dosyć skomplikowany, więc nie będę tutaj się wdrażał w jakieś bardzo szczegóły. Mówiąc tak najprościej, jest to projekt, który tworzy swego rodzaju taki marketplace dla różnego rodzaju oprogramowań zasilanych przez sztuczną inteligencję. No i tutaj głównym założeniem projektu jest sprawienie, aby właśnie cały sektor oprogramowań różnego rodzaju do różnego rodzaju po prostu sektorów gospodarki stał się bardziej po pierwsze dostępny oraz po drugie zdecentralizowany. Ponieważ problem, jaki oni chcą rozwiązać, jest to, że dzisiaj większość oprogramowań dostępnych na rynku jest kontrolowana przez duże korporacje, które po pierwsze sprzedają swoje produkty bardzo drogo, a po drugie nakładają na nie różnego rodzaju ograniczenia, na przykład w przypadku cenzury. Jest to problem, który Autonolas chce rozwiązać. Chcą oni stworzyć więc po prostu takie miejsce, gdzie każdy będzie mógł z takiego oprogramowania korzystać i będzie mógł kupić to oprogramowanie dzięki właśnie tokenowi OLAS. Jeżeli chodzi o sam token, no to jest on po prostu metodą płatniczą w całym ekosystemie. O tym projekcie wspominałem niedawno także na swoim Twitterze. Wspominałem o nim tutaj 7 listopada i od tamtej pory zaliczyliśmy naprawdę fajne wzrosty, bo jest to prawie 170% na plus. Także jeżeli na Twitterze jeszcze mnie nie śledzisz, to zachęcam, ponieważ tam często dodaję różnego rodzaju właśnie treści odnośnie projektów, w które wchodzę, kiedy nie mam czasu na nagrywanie. No bo jestem w stanie zrobić to szybciej niż tutaj na YouTubie.
Zapraszam Cię także na mój kanał na Telegramie, gdzie dodaję treści odnośnie tego, co aktualnie rozgrywam, jakie projekty kupuję, dlaczego. Jest tutaj sporo alfy. No i jest nas już tutaj 2200 osób, więc jeżeli nie macie jeszcze na tym kanale, to serdecznie zapraszam. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu. Więc reasumując, sam projekt jest bardzo ciekawy. Skupiają się oni na rozwiązaniu konkretnego problemu, więc myślę, że jest to projekt, którym warto jest się zainteresować, który już teraz przebił poziom 100 milionów dolarów kapitalizacji rynkowej i uważam, że na pewno nie jest to jego ATH i spokojnie może tutaj jeszcze kolejne Xy w nadchodzących miesiącach wykręcić. Ok, przedostatni projekt z naszego dzisiejszego zestawienia jest to projekt Dynex i moim zdaniem jest to jeden z najbardziej ciekawych pod kątem takiej innowacji projektów aktualnie, jakie mamy na rynku. I generalnie jest to projekt dosyć złożony i skomplikowany i postaram się go przedstawić w prosty sposób. Jeżeli chodzi o Dynex, to jest to blockchain typu Proof of Useful Work, czyli generalnie mamy tutaj górników, którzy wydobywają tokeny, ale robią trochę to w inny sposób niż jakby w tradycyjnym systemie Proof of Work, ale może tego nie będę poruszał, bo nie jest to tutaj kluczowe. Kluczowe jest to, że tworzą oni sieć superkomputerów opartych o ich autorski chip o nazwie Dynex Solve. I generalnie wykorzystują oni technologię komputerów neuromorficznych, czyli takich, które swoją technologią naśladują pracę ludzkiego mózgu. Te komputery zawierają elementy, które przypominają synapsy ludzkiego mózgu i pozwalają po prostu działać im w podobny właśnie sposób jak nasz mózg. Jest to więc niezwykle ciekawa technologia, która dopiero gdzieś tam raczkuje, ale generalnie przez wielu ta technologia uważana jest za lepszą nawet od komputerów kwantowych, no i przede wszystkim jest od nich prostsza. No ale generalnie nie będę tego tematu rozwijał, bo jest to po prostu zbyt złożony temat. Jeżeli kogoś to interesuje, to może sobie o tym poczytać. No i generalnie jeżeli chodzi o sam projekt, to jakiś czas temu opisywałem go także na arenie tradingu, więc przypominam, że link do formularza macie w opisie tego materiału. No i generalnie celem całego blockchainu jest właśnie stworzenie tych sieci superkomputerów, które będą w stanie wykonywać zadania, które są niemożliwe dla zwykłych komputerów. I tak naprawdę ta technologia może być wykorzystywana w każdym sektorze gospodarki, poczynając od służby zdrowia, przez naukę, architekturę, nawet do zarządzania smart cities, czyli generalnie takich nowoczesnych miast. No i także oczywiście do tworzenia sztucznej inteligencji, do uczenia maszynowego. Jeżeli chodzi o sam token, to miał on swoją premierę około rok temu. Co ważne, nie miał on żadnych tutaj wczesnych inwestorów, cała podaż została po prostu udostępniona do płynności. No i jeżeli chodzi o sam token Dynex, to w tej chwili ma on market cap na poziomie 70 milionów dolarów. Swoje ATH miał on na poziomie 1,3 dolara, a aktualnie jesteśmy na poziomie 92 centów. Jeżeli chodzi o użyteczność samego tokena, to jest on oczywiście wykorzystywany przede wszystkim do opłat transakcyjnych w całym blockchainie. Jest on także wykorzystywany do nagród dla górników, którzy uczestniczą w całym konsensusie. No i co najważniejsze, jest on także wykorzystywany właśnie do zakupu technologii, którą tworzy właśnie projekt Dynex, czyli każda firma, każda organizacja, która będzie chciała skorzystać z po prostu ich technologii oraz tej potężnej mocy obliczeniowej, będzie musiała posiadać tokeny DNX, co sprawia, że ten token ma faktyczną użyteczność. No i wraz z rozwojem całego projektu, wraz z coraz większym zainteresowaniem, ten projekt będzie coraz bardziej wykorzystywany. No i też ważne jest to, że posiada on mechanizm deflacyjny, który ma sprawić, że tokeny z rynku będą znikały. Jeżeli chodzi o roadmapę, to cały czas skutecznie realizują oni kolejne punkty właśnie w niej zawarte, więc projekt rozwija się naprawdę bardzo ciekawie. Moim zdaniem jest to jeden z ciekawszych projektów, jeżeli chodzi właśnie o AI. No i myślę, że warto jest się tym projektem zainteresować.
Zanim do tego jednak przejdziemy, to zapraszam Was na naszego Discorda. Link do niego macie w opisie tego nagrania. Macie tutaj dostęp do różnego rodzaju treści dotyczących całego rynku kryptowalut. Macie tutaj newsy z rynku, analizy on-chain, różnego rodzaju poradniki oraz edukację. Oraz także, jeżeli chcecie mieć dostęp do sygnałów naszych traderów, którzy tutaj każdego dnia postują odnośnie tego, w jakie pozycje wchodzą, wszystko jest ładnie rozpisane, to aby taki dostęp właśnie otrzymać, musicie odebrać sobie po prostu rolę VIP. Jest to bardzo proste i wystarczy po prostu wejść tutaj w instrukcję i następnie macie tutaj opisane, co i jak należy zrobić. Między innymi potrzebujecie tutaj mieć konto na giełdzie Bybit, więc jeżeli tego jeszcze nie macie, to w opisie macie także link do rejestracji, dzięki któremu macie także dostęp do różnego rodzaju benefitów, takich na przykład jak bonus na start po dokonaniu pierwszego depozytu na kwotę minimum $100 i następnie macie tutaj wszystko opisane, co i jak należy zrobić.
No i jak to mówią, last but not least, <laughs> czyli projekt, który tutaj możemy uznać za typowy shitcoin, który jednak w ostatnim czasie zaliczył naprawdę spektakularne wzrosty, dobijając do prawie 200 milionów dolarów kapitalizacji rynkowej i jest to projekt Grok. Od razu powiem, że w przeciwieństwie do innych projektów, jak tutaj dzisiaj omówiłem, to ten projekt nie ma żadnej realnej użyteczności, żadnej wartości. Jest on po prostu napędzany przez czysty hype oraz bardzo mocny community, które wokół tego tokena się zebrało. No i oczywiście jest to projekt, który powiązany jest z nowym narzędziem, który tworzy Elon Musk i które ma być dostępne za jakiś czas na Twitterze. No i jest to ich autorski chatbot, który ma być konkurencją dla czata GPT, czy na przykład do Barda od Google'a.
No i który po prostu ma odpowiadać na różnego rodzaju pytania. Ma to robić w taki sposób typowy dla Elona Muska, czyli z humorem. No i w momencie, kiedy właśnie pojawiła się informacja odnośnie tego, że ten bot będzie nazywał się Grok, to rynek shitcoinów zasypała cała masa projektów o tej nazwie. No i jest to jedyny projekt, który tak się aż przebił. Tutaj dobiliśmy do prawie 200 milionów market capu, no i poszła oczywiście bardzo mocna realizacja zysków, ponieważ na tym tokenie masa ludzi zrobiła naprawdę potężne pieniądze, po prostu będąc na nim bardzo wcześnie, ponieważ ten projekt od swojego startu i generalnie takiego momentu, kiedy można było go kupić, kiedy pojawiły się pierwsze informacje na różnych forach degeńskich, że on właśnie powstał, pojawił się na tych grupkach kontrakt adresu, to od tamtego momentu zrobił on ponad 2000x, więc no jakby inwestując nawet bardzo małą kwotę, można było na tym tokenie zarobić ogromne pieniądze. Oczywiście jest to projekt bardzo ryzykowny, ponieważ no jest to po prostu taki zwykły shitcoin, który po raz kolejny został wypompowany poprzez narrację z Elonem Muskiem. Podobnie na przykład jak Dogecoin, czy Shiba Inu, czy ostatnio Pepe. Więc generalnie ten projekt planuję rozegrać w ten sposób, że tutaj właśnie na tych poziomach sobie kupiłem pierwszą paczkę, jeżeli spadnie on jeszcze niżej, to dokupię sobie drugą i będzie po prostu sobie ten projekt u mnie leżał, ponieważ uważam, że w momencie, kiedy Grok, czyli już ten faktyczny chatbot od Elona Muska, zacznie po prostu być dostępny, to możemy zauważyć jakąś powtórkę z rozrywki i paraboliczne wzrosty. Oczywiście nie musi tak być, ten projekt może także polecieć do zera od tego momentu, więc jest to takie zagranie bardzo ryzykowne, nikogo do niego nie zachęcam. Jest to bardziej swego rodzaju już hazard niż jakby inwestowanie w fundamenty czy w samą technologię, więc ten projekt dodałem tak po prostu bonusowo, ale myślę, że taki scenariusz, który opisałem przed chwilą, jest jak najbardziej możliwy, no i pod to właśnie będę grać. A więc w tym filmie to już by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jakie projekty z trendu AI wy dla siebie obserwujecie oraz które z nich uważacie, że mają potencjał do tego, aby odnieść sukces podczas kolejnej hossy. Dajcie znać także, czy macie te projekty, o których tutaj wspominałem. Zapraszam Was jeszcze raz na mojego Telegrama, tam gdzie dodaję informacje odnośnie tego, co aktualnie rozgrywam. Oraz przypominam, że w opisie tego filmu macie link do formularza do zapisania się na naszą grupę Premium Areny Tradingu. Także jeżeli szukasz dostępu do ciekawych informacji na wczesnym etapie, to wypełnij sobie formularz i zobacz, co tam możesz dla siebie zyskać. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że ten film Ci się przydał i słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!